Witam serdecznie. Za mikrofonem Magdalena Czech. Zapraszam na kolejny odcinek programu publicystycznego. W dzisiejszym odcinku Klaudia Skubiszak rozmawia z Jarosławem Gugałą, dziennikarzem, dyrektorem pionu informacji i publicystyki Telewizji Polsat, o buntowniczych latach młodości, jego działalności politycznej oraz o wolności słowa. Posłuchajmy.
Pańskie lata studenckie przypadały na okres um, czasu wojennego, tutaj stanu wojennego. Wtedy zaangażował się pan w działalność studencką, w tworzenie pierwszego samorządu studenckiego, w działalność na rzecz studentów. Między innymi organizował pan takie akcje jak wyciąganie z komisariatów, co nie było wtedy sprawą ani prostą, ani bezpieczną. Czy właśnie wtedy zaczęło się pańskie zainteresowanie tym, żeby pomagać um, ludziom, działać na rzecz innych, świadomość wolności poglądów?
Ja myślę, że ja to od początku miałem, bo i to jest troszeczkę tak, że mm, ludzie to mają albo nie. I jakiś zawsze procent ludzi ma taką chęć uczestniczenia w jakiejś pracy społecznej, nazwijmy to, zaangażowania się w, dla innych, w coś, co jest ważne dla, dla jakiejś większej grupy. Inni tego nie mają, ale, ale, ale ja to zawsze miałem i zawsze się w takie rzeczy angażowałem. Rzeczywiście byłem w grupie studentów, którzy wyszli z inicjatywą i, i założyli pierwszy samorząd studencki w, na uczelni. Znaczy pierwszy po drugiej wojnie światowej, tak, po, po, w P R L-u jeszcze. Potem się zapisałem też do N Z S u, a to było trzynastego grudnia, jak wprowadzono stan wojenny w ramach Solidarności, bo wtedy zdelegalizowano N Z S. Ja wtedy uznałem, że w geście po prostu protestu zapiszę się tam. No a jeśli chodzi o tę działalność, wyciąganie kolegów, to wtedy był taki przepis, że osoba karana nie może być studentem, nie może studiować na wyższej uczelni. I jak ktoś został zatrzymany w czasie jakiejś demonstracji i był e, zasądzony przez tak zwane kolegium do spraw wykroczeń, to zwykle dawali mu mandat, musiał zapłacić pieniądze, ale jak nie miał tych pieniędzy, to ten mandat zamieniano automatycznie na e, areszt. Miesiąc do trzech miesięcy aresztu. I jeśli ktoś trafiał do aresztu, to wtedy miał już w papierach, że był karany i to oznaczało relegację z, z uczelni, zakończenie w ogóle studiów i brak możliwości podjęcia tych studiów. I nasza działalność polegała na tym, żebyśmy zbierali pieniądze wśród kolegów i trzeba było chodzić na takie wszystkie wszystkie właśnie kolegia do spraw wykroczeń i szybko reagować, wykupować ludzi, których no, jeśli się nie, nie wykupiło, to oni trafiali po prostu do aresztu i byli wyrzucani potem ze studiów. To była taka działalność. Ja przez kilka lat się angażowałem, nawet zajmowałem dosyć ważne stanowisko. W, wtedy, kiedy to robiłem, o czym opowiadam, to byłem szefem tak zwanej komisji interwencyjnej samorządu, ale dotarłem na, aż na sam szczyt, byłem sekretarzem zarządu samorządu na Uniwersytecie Warszawskim. Także to, to, to byłem jednym z pięciu czy siedmiu osób, które, które były wtedy no, samym takim szefostwem samorządu w jakimś okresie.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku założył pan wraz z kolegami ze studiów dosyć kontrowersyjny zespół, bo zespół reprezentacyjny. Z tego, co dobrze się orientuję, to grał pan na fortepianie i śpiewał. Mieliście na swoim koncie kilkanaście sukcesów muzycznych, wydanie kilku płyt. Skoro zespół odnosił takie sukcesy, dlaczego zawiesiliście swoją działalność?
Kiedy w dziewięćdziesiątym roku zaczęła się Nowa Polska, bo ten zespół powstał w głębokim P R L u i on wtedy, no myśmy przy pomocy piosenek literackich zagranicznych wyrażali pewne rzeczy, których nie można było wyrazić wprost. Śpiewaliśmy głównie na początku piosenki polityczne, a potem śpiewaliśmy również piosenki artystyczne. A kiedy w dziewięćdziesiątym roku zaczęła się Nowa Polska i już można było uprawiać inne rzeczy, na przykład zostać dziennikarzem, no wówczas postanowiliśmy, że no musieliśmy podjąć decyzję, albo się profesjonalizujemy i się poświęcamy tylko zespołowi, albo każdy idzie swoją drogą i będzie się starał realizować jakieś inne swoje zawodowe marzenia. I, i ja wybrałem wtedy dziennikarstwo, koledzy zajęli się innymi rzeczami i postanowiliśmy, że nie jesteśmy w stanie w tej sytuacji dalej ciągnąć tego zespołu. Zwłaszcza, że wtedy w latach osiemdziesiątych myśmy bardzo często grali, myśmy grali do stu koncertów rocznie, także tak, tak naprawdę co dwa, trzy dni był koncert. Więc w to, z takim natężeniem no, nie da się normalnie funkcjonować, to trzeba by się było temu tylko poświęcić. I, i dlatego, ale tak naprawdę to myśmy zawiesili ten zespół, a potem dwa lata po tym, jak żeśmy go zawiesili, to nagraliśmy dwie płyty i ten zespół cały czas jak, jakoś tam istniał. Natomiast no nie, odwiesiliśmy się na dobre dopiero teraz, kilka lat temu, żeby właśnie wy-, wydać płytę z piosenkami Georgesa Brassensa z okazji dwudziestej piątej rocznicy jego śmierci.
Czyli można powiedzieć, że wszystko tutaj kręci się wokół wolności słowa. Został pan ambasadorem Polski w Urugwaju. Czy tam również można było zaobserwować takie polityczne przepychanki i tak zwane uciszanie pewnych spraw?
Mm. To musiałaby pani zdefiniować, <clears throat> co pani przez to rozumie, ale ja może odpowiem tak bardziej ogólnie. Urugwaj jest krajem o dużo dłuższej niż Polska tradycji demokratycznej. To jest demokracja parlamentarna, jedna z najstarszych na świecie.
I oni mają z tym no, dużo więcej po prostu doświadczeń. A dwie partie urugwajskie, tak zwane partie tradycyjne, Partia Narodowa i Partia Czerwona, to są dwie z pięciu najstarszych funkcjonujących do dziś partii politycznych świata. Pozostałe trzy to, to jest Partia Demokratyczna i Republikańska w Stanach Zjednoczonych i Torysi w Wielkiej Brytanii. Więc tam poziom debaty publicznej czy debaty politycznej i sporów politycznych jest dużo wyższy niż w Polsce. Tam ta tradycja jednak już jest, jest dużo bardziej ugruntowana i, no i pewne rzeczy, które u nas się zdarzają, tam są wciąż nie do pomyślenia.
Nie ukrywał pan tego, że chciał się odciąć od sytuacji politycznej panującej wtedy w ówczesnej Rzeczypospolitej. Nie tylko na gruncie właśnie typowo politycznym, ale także sytuacji w mediach. I tutaj właśnie ta propozycja tego wyjazdu do Urugwaju pojawiła się w odpowiednim momencie, rozumiem.
Znaczy ja się nie odcinałem od sytuacji politycznej, bo ja sytuację polityczną obserwowałem. Ona, ja, ja nie, nie jestem jej uczestnikiem, prawda? Jestem tylko dziennikarzem, który to analizuje, komentuje. Natomiast niewątpliwie na moją decyzję o tym, żeby wyjechać, miała wpływ sytuacja w mediach publicznych, w których pracowałem, w telewizji publicznej, która była coraz bardziej upolityczniona i która w związku z powyższym działała coraz bardziej nieetycznie i były coraz, coraz gorsza atmosfera i coraz gorsze naciski na dziennikarzy. I ja nie bardzo to dobrze znosiłem. W związku z powyższym, jeszcze ze względu na to, że moje dzieci były w takim właśnie wieku, że mogły wtedy sporo jeszcze skorzystać, to był ostatni moment, żeby z nimi gdzieś wyjechać za granicę. Podjąłem decyzję, że na parę lat wyjadę i, i zobaczę, co będzie się działo dalej. Ale wróciłem do dziennikarstwa, mimo że mogłem zostać w M S Z i pracować nadal. Miałem też propozycję kolejnych wyjazdów. Ze względów osobistych nie jestem w stanie w tej chwili wyjeżdżać. Mam rodziców, którzy mają w tej chwili siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt siedem lat. Ja jestem jedynakiem, więc tak nie, nie, nie bardzo wyobrażam sobie, że mógłbym ich w tej chwili zostawić na, na parę lat znowu. A poza tym moje dzieci wchodzą w tej chwili w życie i uważam, że powinienem być bliżej nich, bo może się zdarzyć coś takiego, że na przykład będą chcieli mnie o coś zapytać albo będę im potrzebny w jakimś momencie. Jakbym był daleko, to, to, to nie mógłbym im służyć swoją radą, doświadczeniem i rodzicielską miłością w takim stopniu, w jakim bym chciał.
Często nie boi się pan wygłaszać takich kontrowersyjnych swoich opinii. Mieliśmy tutaj, możemy to zaobserwować w nagraniu programu Gość Wydarzeń, który akurat jest pan związany z telewizją Polsat. Chodzi mi konkretnie o program, w którym dostał pan wyraźne wskazówki po to, aby zakończyć wywiad, jednak nie zrobił pan tego. Czy media w Polsce są aż tak cenzurowane?
Nie, nie, nie są cenzurowane w Polsce media. Myślę, że w Polsce jest zupełna dowolność w mediach. Ja natomiast <clears throat> ja wtedy ten program przedłużyłem, dlatego że między innymi dlatego, że chciałem, żeby on się zakończył jakąś, żeby on się zakończył jakimś wnioskiem, a nie pyskówką.
I doprowadziłem do tego, że on się tak zakończył w końcu. Czy to on miał taki moment, kiedy tam była dyskusja, bo człowiek, z którym rozmawiałem, miał poglądy, które, które w moim przekonaniu nie, nie były oparte na prawdzie. On miał, on miał poglądy, tak, a ja po prostu próbowałem je weryfikować poprzez jakby znajomość rzeczywistości. To wywołało bardzo emocjonalną sytuację, ale nie chciałem, żeby się to zakończyło awanturą i potrzebowałem jeszcze paru minut na to, żeby wyprowadzić na spokojniejsze wody. Także tak się to, tak się to skończyło mniej więcej.
Czy radzi...
Ja nie, nie spotkałem się w, w ostatnich latach po powrocie z, z placówki dyplomatycznej, czyli od dwa tysiące trzeciego roku, z żadnymi e, poważnymi naciskami politycznymi w pracy mojej. Więc myślę i myślę, że wszędzie jest podobnie. Oczywiście telewizja publiczna i radio publiczne, media w ogóle publiczne mają sytuację dużo bardziej skomplikowaną, bo tam niestety jest bardzo wielu, wielu ludzi związanych z partiami politycznymi w kierownictwie. Więc tam naciski na dziennikarzy bywały bardzo silne i bardzo brutalne. Natomiast w mediach komercyjnych, prywatnych tego rodzaju historie należą naprawdę do, do rzadkości. W zasadzie się z, z niczym takim nie spotkałem.
A czy radziłby pan młodym ludziom walkę za wszelką cenę o swoje własne poglądy?
No, za wszelką cenę oczywiście o nic bym nie radził nikomu walczyć, bo znaczy... Yy, natomiast no, trzeba mieć zasady, trzeba mieć poglądy, trzeba wiedzieć, co jest ważne i, i bronić tego po prostu. <clears throat> I myślę, że taką najważniejszą wartością, jakiej powinni bronić dziennikarze, jest prawda. I dla prawdy warto się narażać. Nawet jeżeli dla kogoś będzie to nieprzyjemne, nawet jeżeli potem nas spotkają jakieś, nie wiem, nieprzyjemności albo konsekwencje służbowe, to prawda jest najważniejsza.